And the cracks begin to show.
Mojang ostatnimi czasy milczał w sprawie Minecrafta 1.8, aż do dzisiaj, kiedy to postanowił podzielić się z graczami pewną nowością, która zostanie wprowadzona w następnym snapshocie. Mowa tu o możliwości kustomizacji terenu, aby dostosować świat według własnego upodobania. Zacznijmy od opcji. W opcjach tychże ustawień pojawi się 16 suwaków, które mogą być używane do wpływania na różne aspekty generowanego terenu, ale możemy również wpisać wartości bezpośrednio, bez używania ich. Dostaliśmy również kompletną kontrolę nad poziomem morza, czy również strukturami, jakie chcemy wygenerować na naszym terenie. Również będziemy mogli wybrać świat, na jakim przyjdzie nam ochota grać. Mowa tu o takich terenach jak świat na wyspach, tylko na górach, czy też moim zdaniem najciekawszy, czyli normalny, standardowy świat zalany wodą po najwyższe bloki w grze. Myślę, że w skrócie przedstawiłem wam nową rzecz, która zostanie dodana w Minecrafcie 1.8, prawdopodobnie w przyszłym snapshocie, który ukaże się w ten czwartek. Z góry chciałem was też przeprosić za jakość audio mojego głosu, gdyż jeszcze póki co nie mam mikrofonu, a jako że nagrywam te nowinki, to naprawdę jakiś porządny mikrofon z popfiltrem by mi się przydał. Ale póki co nie mam finansów na to, więc musicie jeszcze troszeczkę wytrzymać. Ale myślę, że w krótkim czasie powinienem jakieś tam fundusze na to zebrać, więc i myślę, jakość audio się polepszy. Zapraszam Was również do opisu, gdzie znajdziecie link do pełnej prezentacji tych zmian. Filmik został wykonany przez Studio Mojang, więc zapraszam do oglądania. Tak więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft Nowinki, bądź jak ja już to tradycyjnie mówię w snapshocie. Do zobaczenia, cześć.